Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Z racji tego, że wchodzimy do Królestwa Zodiakalnych Ryb, należy nauczyć się raz na zawsze i zapisać w sobie, że wizja i wyobraźnia to dwie różne rzeczy, ale jedno nie odbędzie się bez drugiego. Wyobraźnia to mięsień duszy. To sposób, w jaki potrafisz powołać w sobie wszelkie substancje w organizmie, by coś zobaczyć, by coś stworzyć. Wyobraźnia podlega kreacji. To Twoja własna inteligencja obrazu, dźwięku, substancji i percepcji. Lecz wizja? Wizja może zdarzyć się nawet i tym bez wyobraźni, lecz z całą pewnością oni nie będą w stanie wiedzieć, co ona oznacza, ani też żyć wedle niej. Pamiętajcie, to, co otrzymujemy podczas swoich wizji, bądź to, co tworzymy podczas swoich wizji, ma pewne szczególne znaczenie. Jeżeli słyszeliście o księdze Potęga Podświadomości, jeżeli spotkaliście się z tym dziełem Murphy'ego, który tym razem opowiedział o prawach boskich, <laughs> nie spinajcie się, inny Murphy, wiem, ale jeżeli spotkaliście się z tego rodzaju ołtarzem wiary, dla wielu osób ta księga jest początkiem ezoterycznej drogi, to wiecie, że to, co dzieje się w Was emocjonalnie na jakiś temat, dyktuje całą Waszą relację z tym tematem. Dyktuje i decyduje o tym, jaki jest Wasz związek z tematem. Czy Wy się o tym denerwujecie, czy Wy na to liczycie, czy może jesteście pod tym kątem zdesperowani, a może jest w Was czysta, lekka radość. Otóż podczas wizji my tworzymy bądź otrzymujemy obraz energetyczny, co będzie się działo. Wizja pokaże Ci, czy w Twoim nowym domu jest jasno, przestrzennie i pełno kwiatów, czy może ciemno, ale za to klimatycznie i bardzo romantycznie. Wizja pokaże Ci, czy w Twojej rzeczywistości za kilka miesięcy jest więcej ludzi, czy może więcej czasu, by napisać książkę i dać coś światu od siebie. Pamiętajcie, że kiedy coś widzimy na poziomie wizji, to na poziomie ciała, umysłu i ducha ta wiadomość jest przez nas otrzymana. My przyglądamy się jej na poziomie świadomości. Widzimy, odbieramy te znaki, może jesteśmy w stanie nawet coś zapamiętać. Ale to, jak się o tym czujemy, zostaje wpisane w nas jako w całość. Wówczas powstają te najważniejsze zapisy energetyczne, które decydują, czy my prawem przyciągania coś zaprosimy, czy wręcz przeciwnie, potraktujemy skopa i no, wykatapultujemy do innej galaktyki.
To jest wszystko związane z tym, czy jest w Tobie zgoda na poziomie ciała, umysłu i ducha, by dana rzecz, by dana intencja się spełniła. Druga rzecz, czy jest w Tobie na ten temat radość i czy jest Twoje rozpoznanie, jak bardzo jest to ważne. Otóż, gdy tworzysz jakąś wizję, gdy masz intencję, ale potrzebujesz pokazać wszechświatowi i sobie, potrzebujesz poczuć, co ta intencja oznacza w rzeczywistości, jak to będzie się objawiało, gdy uda Ci się tego dokonać za pomocą magii, tak wówczas, gdy to komponujesz, gdy to tworzysz albo gdy przesuwasz się w przyszłość i po prostu masz możliwość to odczuć, wówczas następuje zgoda lub, uwaga, wykluczenie. Wówczas na poziomie ciała, umysłu i ducha Ty przymierzasz tę sytuację i decydujesz się, czy ją zamawiasz. To tak, jakbyś mógł przymierzyć sukienkę w internecie wcześniej, czy tam mogła, i na podstawie tej decyzji, tego czy to pasuje, czy się w tym dobrze czujesz, po prostu wzywasz to wydarzenie do swojego życia albo nie. Pamiętaj, że to, co powiesz w swoich słowach, jest bardzo istotne, manifestuje to rzeczywistość, ale tylko i wyłącznie wtedy, jeśli te słowa nie są puste. A to znaczy, że wtedy, kiedy je mówisz, potrzebujesz widzieć, co one znaczą. Taki przykład bliski zapewne większości, która ma podstawową edukację za sobą. Jeżeli pani z geografii mówiła Wam prosto w oczy o tym, jakiego rodzaju plemiona zamieszkiwały dawną Australię, ale myślała sobie w głowie, że zrobi żeberka na obiad, to z całą pewnością ta wiedza ze słów nie została pokryta z wiedzą obrazu, która z niej płynie, w związku z tym nie są w stanie tego uczniowie zapamiętać. Tam na tej informacji jest błąd, jest ona zdefragmentowana. Dlatego też pamiętajcie, że kiedy coś mówicie i chcecie, by druga osoba zrozumiała to dokładnie tak, jak przekazujecie, to zróbcie coś więcej niż wypowiedzenie słów. Zobaczcie, zanim te słowa wypowiecie, co ta osoba ma zobaczyć. To tak jakbyście wysłali list, ale możecie wejść dokładnie tam, gdzie on leci, odebrać ten list, przeczytać i zrozumieć dokładnie to, co zrozumie adresat. Czyli wejść w pozycję, w której faktycznie ta wiadomość będzie otrzymana. W momencie, kiedy chodzi o wizję, my robimy coś więcej niż czytanie listów z przyszłości. To my decydujemy się, czy za słowem szczęście jest dla nas na przykład jakaś farma w Peru i dwadzieścia alpak, czy może jest to dla nas jakiegoś rodzaju inspiracja muzyczna i wspaniałe dokonanie. Każdy z nas ma inną definicję szczęścia. I jak zapewne wiecie, jeżeli ktoś składa nam życzenia i one są puste, nie mają za sobą obrazu, to są ładne słowa, ale nie ma wizji, co to naprawdę znaczy, to takie życzenia raczej się nie spełniają. Mało tego, raczej nawet ich nie pamiętamy. Natomiast jeżeli ktoś ma coś wyraźnie na myśli, życząc Wam czegoś, dając Wam coś, no to za tymi słowami coś jest. Widzicie to dziejącym się. I teraz tak, wizja jest nie tyle efektem rozwoju duchowego, co też narzędziem. Pamiętajcie, że gdy otrzymujecie jakąś wizję, która Wam mówi, co będzie się działo, to możecie ją potwierdzić albo i zaprzeczyć. Możecie zgodzić się na to całym życiem, poczytać to na głos, dać swoje abracadabra, czyli zatwierdzić, że to, co mówicie, ma stać się rzeczywistością, albo możecie odrzucić wypełnienie na przykład tej linii losu w takim stylu albo takimi wydarzeniami. Pamiętajcie, że kiedy mamy wiedzę o tym, co się dzieje, daje nam to możliwość zajęcia stanowiska wobec tego i daje nam to oczywistą możliwość, ażeby na to zareagować. Nasza reakcja to może być albo otwarcie na to swojej rzeczywistości, zgodzenie się na to, przywitanie tego, zachwyt nad tym, same dobre uczucia, które umiemy z tego względu wzbudzić, albo naszą decyzją może być odrzucenie tego, pozbycie się, wyrzucenie całej tej możliwości, tej propozycji ze swojego życia. Wiecie, każda osoba czyniąca i każda osoba widząca, gdy stosuje zasady B H P, to raczej w swoją własną przyszłość, uwaga, nie zagląda, bo jest to mm, bardzo związane z naszą konstrukcją człowieczą, mianowicie jeżeli coś zobaczysz na własne oczy, to temu nie zaprzeczysz. To od tej pory, gdy to zobaczysz, nie odwidzisz tego, jesteś tym samym sobą siebie plus ta wizja. Dlatego nawet przy niesamowicie rozwiniętym spektrum umiejętności wolimy czasami zapytać się innego eksperta o karty tarota albo posłuchać innej wiedźmy na temat swoich potencjałów i życia, ponieważ innej osobie, niezależnie jaki to jest autorytet, ale osobie zewnętrznej niż ty, zawsze możesz zaprzeczyć, bądź też możesz potwierdzić. To jest pewna odległość informacji. Gdy zaś zobaczysz coś na własne oczy, gdy sobą osobiście to przyjmiesz w swoje zmysły, zrozumiesz to, to wówczas bardzo ciężko jest to lub niemożliwie z siebie wyrzucić. Pamiętajcie, że dlatego jest to tak ważne, bo wizja ma dokładnie taką moc. Jeżeli Wy zobaczycie swoją przyszłość w określony sposób, jeżeli utrwalicie ten obraz w sobie, w swoim życiu, to tak po prostu będzie. To, to jest dokładnie ta energia, którą uznajecie za własną, za domową. To jest ta energia, którą nazywacie swoim życiem. To jest to, jak wasze sekundy mają smakować, wyglądać, pachnieć, jaki mają mieć dźwięk. Więc taką zgodą na to zapraszacie to, tworzycie to. Jeżeli nie macie takich decyzji, to często macie pytania, bo przychodzicie do takiej osoby jak ja i pytacie się, co widać, pytacie się, jak będzie. I oczywiście możemy w trakcie godzinnej konsultacji pójść na zwiady i za pomocą zdalnego postrzegania, telepatii albo dokładnie każdego innego spektrum możliwego człowiekowi przyjrzeć się dokładnie, co mamy na stole, co się dzieje, jakie są potencjały, jakie są wydarzenia. Albo możemy ten sam czas, sześćdziesiąt minut, spożytkować na to, by zrobić tak, jak decydujesz, że ma być. Czyli jeżeli jest to zgodne ze wszystkim w tobie, zgodne z twoim światem wewnętrznym, zgodne, i ty dajesz zgodę na to, ze światem zewnętrznym, z tym, co dzięki temu wnosisz, jaką osobą, jakim elementem społeczeństwa staniesz się dzięki temu. I jeżeli jest zgoda wszechświata na ten temat, czyli jeżeli mnoży to dobro, unosi to w wartości nowego czasu, leczy to z przeszłości, jeżeli spełnia to wymogi energii, która teraz będzie miała na miejsce, miejsce i czas na Ziemi, to to się po prostu stanie. I tym samym łączymy przyczynę i efekt. Pamiętajcie, że gdy do mnie dzwonicie, to nie po to tylko i wyłącznie, żeby się podowiadywać, ale po to, żeby uczynić. Możecie do tego podejść na zasadzie quizu, spotykam się z tym często, to też ciekawe, gimnastykujący na pewno, ale możecie podejść z pozycji mocy, czyli jeżeli macie w swoim życiu jakiegoś rodzaju coś, energię do oczyszczenia, jakiegoś rodzaju wydarzenia, które zamierzacie przyspieszyć albo powstrzymać, to magia działa w takich zakresach. Przypominam. I sprawa kolejna, jeśli chodzi o wizję, to nie opuszczajcie tych zadań domowych. Czasami pod filmikami czy w trakcie daję Wam taką wskazówkę, żebyście spędzili chwilkę czasu na wyobrażeniu sobie tego. Albo przed rytuałem dostajecie informację, by nakarmić oczy albo z pamięci, albo ze zdjęcia różowymi kwiatami. Albo dostajecie informację, by wyjść na zewnątrz i odetchnąć uczciwie dziesięć minut, by tego sobie wtedy nie skąpić, by się wymienić ze światem swoją bieżącością. I teraz y, pamiętajcie, że w czasie, gdy księżyc, y, właściwie i słońce y, na chwilkę uśmiechną się do nas właśnie w tym rybim znaku, w trakcie nowiu i tuż po nowiu, my otrzymamy pełne błogosławieństwo wizyjne, czyli wszystko, co możesz w tej dziedzinie reprezentować na teraz, dowiesz się, masz możliwość rozwinięcia tego, y, poczujesz potrzebę pracy z tym. Jeżeli masz w sobie takie spektrum darów, które Cię kierują w stronę na przykład wychodzenia z ciała, czy też świadomego śnienia, to też jest na to doskonały czas. Jeżeli potrzebujesz pracować nad swoją szyszynką, żeby dimetylotryptamina, czyli D M T, mogła wytwarzać się w prawidłowej ilości, żebyś mógł faktycznie postrzegać i widzieć na przykład przyszłość, to to jest ten czas, by zacząć nad tym pracować, by codziennie coś zrobić dla progresu w tej dziedzinie. Pamiętajcie, że zadania domowe nie zrobią się same, zwłaszcza jeżeli jedyne, co jest wymagane, to wizja, ale osobista, stworzona przez Ciebie, bo to Ty decydujesz, jaka rzeczywistość jest Twoja, czyli jaką rzeczywistość Ty chcesz kontynuować, w jakiej chcesz żyć, jaką nazwiesz po prostu swoją życiową tkanką czasu. To, co jest dla Ciebie normalne albo fascynujące, dla innych wcale nie musi być, powiedzmy, w tych samych kategoriach. Dlatego odnajdź to, co jest najbardziej Twoje, co spełnia Ciebie i pamiętaj, tego czasu w znaku ryb, no, nie warto przegapić, bo jeżeli zależy Wam na energetycznym zaawansowaniu i na takiego rodzaju rozwoju duchowym, który Wam odpamięta dawne potęgi, to ta droga wiedzie właśnie przez wizję. I ta droga kształtuje się dzięki temu, co decydujecie obrazem w sobie. Dlatego pracujcie nad wizyjnością, widźcie siebie, czyli patrzcie, spoglądajcie i w czasie obecnym dokonanym Postrzegajcie siebie w metamorfozie. Możecie wykorzystać do tego metaforę czarodziejki z Księżyca. Możecie przeistaczać się jak Son Goku z Dragon Ball Z. Możecie znaleźć swoje własne metody na to, by z siebie zwyczajnego, który pracuje w redakcji, jednak się zamienić w tego Spidermana. Możecie wszystko, ale pamiętajcie, że jeżeli wchodzicie w stan wizyjny, to to nie są wymyślanki, to to nie jest snucie planów, które należy gdzieś tam uśmiechem zdeprecjonować i zepchnąć, powiedzmy, w głębokości swego charakteru. Liczcie się z tym. Jeżeli to tworzycie w formie uniesionej siebie, czy to na ołtarzu, bo odpalicie świecę, czy nawet lepiej kadzidełko bądź olejki eteryczne, czy właśnie tędy połączycie się z tą wyższą energią, no to pamiętajcie, że te wizje mają znaczenie. A jeżeli możecie spędzać czas okołosenny w wizjach, czyli zanim pójdziecie spać i zanim zaśniecie spać, zanim wstaniecie, ale już po przebudzeniu, to te momenty to taki moment, kiedy organizm jest jeszcze obecny świadomością pomiędzy światami, światem sennym i światem jawy, i najczęściej ten stan nazywamy stanem teta. W tym momencie mamy wręcz bezkrytyczne przełożenie na to, co dzieje się w rzeczywistości fizycznej. Jeżeli w tym momencie zadamy właściwe kwantowe pytania, czyli na przykład patrząc na swój telefon i na godzinę, nie wyskoczymy z łóżka jak z tostera, tylko zastanowimy się, trzymając telefon, jakie wspaniałe wiadomości otrzymamy dzisiaj przez to urządzenie i będziemy pisać przez to słowa radości. Jeżeli zadacie dobre pytania kwantowe w stylu, czym wspaniałym zaskoczy mnie ten dzień i będę o nim pamiętać od tej pory już zawsze, no to oczywiście rzeczywistość może Wam w tym dniu odpowiedzieć życiem na takie pytania. Pamiętajcie, że gdy zrobicie z tego praktykę, a nie taki jednorazowy eksperyment, no to tak jak z ćwiczeniem na siłowni. Wasza wyobraźnia, wasz mięsień duszy zacznie sobą po prostu więcej reprezentować i będziecie mogli wyobrazić sobie siebie w sukcesie. Bo część z Was, i widzę dokładnie kto, ma tak, że jak widzi siebie w zwycięstwie albo siebie w sukcesie, to ma jeszcze takie dodatkowe, dopowiadane słowa z tyłu głowy, które mówią ta akurat, albo które mówią mhm, nie w tym życiu.
I e, innymi słowy, ma jakiegoś rodzaju mechanizm autosabotażu. W momencie, kiedy nie będzie Wam brakowało ramu, mówię wprost, w obszarze wyobraźni, kiedy będziecie mieli substancję do pojęcia tego, czego sobie tak naprawdę życzycie, to ta zgoda w Was będzie pełna i głęboka. Będziecie wiedzieli, że zgadzacie się na odniesienie pełnego sukcesu w rzeczywistości, a wygląda on w Waszym wykonaniu i w Waszym stylu i z Waszej woli tak i tak. I oczywiście mam nadzieję, że ta informacja została Wam doręczona i że przestaniecie traktować czas wizyjny, niezależnie od tego, jak w niego wchodzicie, czy naturalnie, czy oczywiście medytacją, czy poprzez praktykę jakiejś sztuki, czy poprzez psychodeliki i używki, czy poprzez za dużo herbaty zmieszanej z kawą, czyli efekt nootropowy. Niezależnie od tego, którędy wchodzicie w stan wizyjny, to za każdym razem to doceniajcie. Czasami może się okazać, że jakiegoś rodzaju właśnie takim doświadczeniem postrzegania dusza daje Ci sygnał i Ty na ten sygnał potrzebujesz odpowiedzieć pozytywnie, by dostawać więcej takich wizji, by mieć możliwość widzenia życia i postrzegania. Jeżeli zareagujesz tak, że akurat teraz myślisz o czymś innym do pracy, albo masz ochotę iść spać i ta wizja Ci, no mówiąc bardzo kolokwialnie, truje dupę, no to wówczas w takim momencie raczej nie masz co liczyć na to, że Twoja podświadomość i głos intuicji będą mówić tędy. Dlatego też szanuj swoje wizje, spędzaj czas w swoich wizjach. Zaczekaj momencik. Princess Hyena. Mhm. Oczywiście mój bardzo wizjonerski ocelot wykorzystuje każdy moment, kiedy jestem przed kamerką i wie, że na pewno jestem zajęta i sprawdza, jakie mamy nowe kocie smaczki i puszki, które sobie zresztą umie otworzyć własnozębnie. Może tak. Więc wracając do wizji. W momencie, kiedy widzicie coś, co dzieje się za słowami, to nawiązuje się pewna szczególna koneksja. Mimo tego, że nie wydarzyło się to na Waszych oczach, jesteście tego świadkiem. Jest w Was zapis tej energii. Wy możecie na ten temat myśleć pozytywnie, myśleć negatywnie. Na takich egregorach bardzo często oparte są plotki. Ale jeżeli jesteście w stanie nie tyle skontrolować to w sobie, co użyć tej wizji, tego wręcz wizyjnego połączenia z całym światem ku ogólnemu dobru ludzkości, no to to jest właśnie teraz Wasze najważniejsze zadanie, więc przestańcie pomijać akurat to zadanie domowe Zadanie domowe z domu Merkurego, z domu Neptuna oczywiście w dużej części, no i oczywiście z domu Plutona, bo wizje prowadzą nas tędy, którędy nas prowadzi przeznaczenie. I jeżeli otworzycie się na to, po prostu będziecie wiedzieli, co robić. I powiem więcej, nie tyle, bo będziecie bombardowani wizjami, ale dlatego, że pojawi się w Was i wzmocni samowiedza, czyli takiego rodzaju uczucie, które nazywamy, że ktoś ma dom w pewności, że coś się stanie, że jakieś wydarzenie będzie miało czas i miejsce i najczęściej możemy to sobie zagwarantować po prostu tworząc te wydarzenie. Zapraszam Was oczywiście na najbliższe wydarzenie, czyli na nów w domu ryb. Wspaniała, odnawiająca energia. Będziemy kąpać się w całym czasie życia i decydować o tym, które molekuły i energie idą gdzie, czy przeszłość, przyszłość, czy teraźniejszość. To będzie bardzo ważne zadanie dla czyniących. Pamiętajcie, działamy jako ambasadorowie swojej rzeczywistości, pełnym potencjałem. Nie tylko na siebie i swój organizm, choć to w pierwszej kolejności, ale na całe środowisko, na które mamy wpływ. Na czas, na przestrzeń, na wszystko, co istnieje z naszym imieniem w sobie. Także przygotujcie listę intencji i przygotujcie swoje wizje, które za tymi intencjami wprost mówią i pokazują życiem, co uznacie za sukces magii i za sukces swojej manifestacji. Gdy będziecie mieli to ustalone, reszta to właściwie formalność. Po prostu bądźcie, dołączcie do rytuału, spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania i pamiętajcie, niezależnie od tego, kiedy spotkacie dokładnie tę informację, jest ona zawsze aktualna. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Abracadabra.